Hej, witam Was w kolejnym odcinku. Na wstępie, słuchajcie, chciałabym przede wszystkim życzyć Wam zdrowych i radosnych świąt wielkanocnych, oczywiście oraz mokrego dyngusa. Wiadomo, że teraz te święta tak średnio będą rodzinne, ale powiem Wam, że zawsze jakiś tam sposób jest. My na przykład umówiliśmy się z moimi teściami, że śniadanie wielkanocne zjemy razem i będziemy się oglądać poprzez Skype'a czy tam Messengera. Także jakoś to można zrobić. Tak samo prawdopodobnie zrobimy z moją mamą. No i co mogę Wam jeszcze powiedzieć? Oczywiście starajcie się zostać w domu, jak to wszyscy mówią. Uważajcie na siebie. No i przede wszystkim bądźcie zdrowi, <clears throat> bo to teraz jest najważniejsze. Powiem Wam, że ja wczoraj i dzisiaj też będę miała pracowity dzień, bo czekają mnie jeszcze do zrobienia dwa serniki. Jeszcze muszę zrobić bigos. No i co? Dzisiaj w sumie powinniśmy święcić jajka, ale wiadomo jak to jest. Chociaż ja wcale nie rezygnuję z tradycji jak co roku i będę malować jajka. No a jutro zjemy je na świąteczne śniadanko. No dobra, słuchajcie, tyle z mojej paplaniny. Przygotowałam na dzisiaj dla Was wielkanocny draping na kwotę 30 zł i jak widzicie mamy trzy zdrapeczki pensje, dwa razy Super Bank, dwie ekstra pensje, no i skusiłam się na Boom 777. Zobaczymy, jak to mi dzisiaj pójdzie. Mamy zajączka wielkanocnego od Lotto, także może nam coś tutaj przyniesie ten zajączek. No a my jedziemy z drapingiem i zacznijmy sobie może od pensji. <clears throat> Już Was przybliżam. No i tak, wygrywające liczby to 31 i ósemka. No i szukamy takich liczb. Mamy 29, jest 31, także mamy jakąś wygraną. Dalej 34, 14, 21 i pensja. A pod 31 mamy dwa złociszki, także mamy zwrocik i mamy kontrolne C. Dobra. Kolejna pensja. Tym razem wygrywające liczby to <clears throat> 33 i siódemka. A mamy 6, 32, 29, 8, 11 i pensja. Także tutaj niestety mamy zdrapeczkę przegraną. Widzę S. A gdzie mamy resztę kontrolnych?
Nie wiem, no dobra. Kolejna pensja. Tym razem szukamy takich liczb jak znowu 8 i 3. Tutaj niziutko. No i zobaczymy. Mamy 6, 31, 17, 27, 1 i 12. Także niestety jedna tylko pensyjka wygrana. Przechodzimy do Super Wabanku. <clears throat> Twoja liczba to 11, a mamy 13, 14, 23, 16, 17, 20, 22, 15, 26, 21, 30, 12, 25, 19 i 18. Także niestety tutaj mamy pustaczka. <clears throat> Mamy jeszcze jeden Super Wabank i tutaj Twoja liczba to 17. A mamy 27, 26, 29, 30, 19, 20, 28, 21, 12, 15, 23, 24, 13, 11 i 18. Także niestety Super Wabank dzisiaj nam nie przyniósł szczęścia. Przechodzimy teraz do zdrapeczki Ekstra Pensja i wygrywające liczby to 21, 1, 2 i 27. A mamy 7, 28, 4, 23, 8, ekstra pensja, trójka, 32, 26 i 31. Także tutaj niestety mamy przegraną. <clears throat> Zobaczymy, jak druga sztuka. I tutaj szukamy takich liczb jak 28, 6, 14 i 33.
A mamy 27, 34, 2, 35, ekstra pensja, 18, 23, 12, 7 i 15. Także tutaj niestety też nie mamy nic. Także cała nadzieja w zdrapeczce Boom 777. No i tutaj oczywiście szukamy siódemeczek, a mamy jabłko, worek, serce, banknot, ananas i pomarańcz, cytryna, arbuz i ananas, monety, podkowa i gwiazda, winogrono, arbuz i dzwon, diament, sejf i truskawka, banany, gwiazda i jabłko, <clears throat> garniec, koniczyna i złoto, pik, truskawka i korona, pierścionek, pik, garniec, monety, złoto i banknot, pomarańcza, podkowa i pierścień, korona, koniczyna i banany. No i gra ostatnia. Mamy wiśnie, cytrynę i serce. No dobra, słuchajcie, czyli tutaj niestety również mamy przegrańca. Zając się dzisiaj nie popisał. Na tyle zdrapeczek praktycznie. Tutaj mamy wszystkie przegrane. Wygrała dziś tylko jedna pensyjka z kwotą 2 zł, także jesteśmy 28 zł w plecy. No trudno, słuchajcie. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że <clears throat> jutro mam przygotowany dla Was miks wielkanocny i mam jeszcze draping na poniedziałek wielkanocny, czyli na śmigus dyngus. Także serdecznie Was zapraszam. Ja zabieram się za produkcję serników, a później bigosu. No i co, słuchajcie. Ja oczywiście jeszcze raz bardzo serdecznie życzę Wam wesołych świąt i oczywiście bardzo Was wszystkich serdecznie pozdrawiam. No i do usłyszenia w dniu jutrzejszym. Cześć!